Uwaga, mamy otwarta jest już zwolni. I zobaczymy, co to jest.
Mama! I będę zasłaniał sobie oczy. I szukał i otwierał.
Ale tutaj będzie dochodzenie.
Otwierać!
<laughs>
I ja.
Czy to jest jakaś maszyna losująca?
Tak.
Pokażesz, jak to działa. Uwaga, losowanie. Maszyna losująca. Jeszcze. Kręcimy. A ty miałeś to tam dźwięki?
Nie.
Otwieramy, co tam wylosowało się. Jakie mamy tu...
Wow!
<laughs> A co to jest?
Dynia potwór.
A do czego to służy? Ma taką jakiś tu dzióbek. Można zaczepić może gdzieś.
Bryloczek.
Bryloczek? To szkoda, że nie dołączyli tego sznureczka. No dobra, mamy taką dynię.
Może dołączyli?
Czekaj, czekaj. No i jak tam? Nie tak, no tak, no ogólnie jakoś nie najgorzej. Dobra, zobaczymy.
Będziemy tła. Okej?
Zobaczymy, co tutaj będzie dalej.
Trochę wyglądam jak zombie. Bluzowy. Co się trafi bluzowym?
Tak, skarbeczku. Uff, nie powtórka, hehe. <laughs> Ale dynia, czyli halloweenowe takie pierdółeczki.
Słodziak. A ma słodziak.
Słodziak.
Patrz, z duszciem razem.
No, taki słodki.
Potem wszystkie.
No to kolejny. Tutaj można sobie pobawić się. Maszyna losująca. Kręcimy, kręcimy i wtedy wypada, tak?
No, oszukuję.
Oszukuję?
Patrzcie, nie działa maszyna.
Nie, nie losuje, może musisz zapłacić.
Muszę zapłacić na razie za tam.
Uwaga, widzicie? Już nie leci. Już.
O! Oho, ho, ho. O nie! Coś nie halloweenowego. Pokażesz tutaj, Franiu, tak pod tym.
Nie halloweenowe? Halo, to miało być halloweenowe. A to pierścionek, wata sutlowa.
Ale jaki słodziutki.
To wata sutlowa.
Tak, wata cukrowa. Ale słodki.
Ona będzie.
No dobra, ile tam tego jest ciekawe? Kręcimy dalej. Ciekawi jesteście, co jest dalej, co będzie w następnym. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście ciekawi. Nie, w jedną stronę może kręcić. O, jest, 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 jest. Ja jestem ciekawa. Ja jestem ciekawa, co to jest.
Żeby nie powtórka, nie powtórka.
Uuu, ej, ale naprawdę słodziutkie, takie jak ktoś lubi takie gadżeciki, to powiem szczerze, że to naprawdę fajnie wygląda.
I to nie jest halloweenowe.
No.
Trochę tylko halloweenowe.
Super. Naprawdę fajnej jakości.
Może nie będą powtórki? Tam. Dobra, otwieram.
Dobra, następny. Następny. Uwaga, uwaga. Czy to powtórka?
Nie, ale bardzo podobne.
Nie. Czekaj, czekaj. Tu trzymaj chwilę. Okej. Tu czaszka, tu duszek. Ale dynie! No takie gadżeciki, no. Słodziutkie.
I nie słodziutkie.
Lecimy z następnym. Tutaj proszę bardzo, z zamkniętymi oczami losujemy. Trochę podglądamy. <laughs>
Ten już trochę otwarty. Czy ta wesoło w nim będzie?
O!
A!
Halloween!
Halloween! Ej, on ma w ręce? Czy to jest tot? Czy co to jest?
Kot?
Trochę wygląda jak tot, bo tu ma jedno ucho, ale to nie jest ucho.
Nie, jakaś dynia. No i dobra, i te pierdółeczki w takim fajnym maszynie takiej losującej.
To na ołówek. To na ołówek.
No tutaj nam się pogniotła, bo w transporcie niestety.
To na ołówek.
I podobno można wrzucić z powrotem i losować. 20 zł za 20 zł maszyna losu.
I to jest ołówek. Na ołówek.
A! No, co to jest? O, znalazłeś tutaj, że to jest na...
Na ołówek.
O nie, fajnie, ekstra, czyli naprawdę do czegoś się przyda, nie to, że tylko postoi i zajmie miejsce. Fajnie, na ołóweczek, a ta 6.
No, wolałabym, żeby było więcej.
To tylko 6.
Mhm. Milo, jak tam?
Nie podglądaj.
Te inne to chyba takie właśnie do zawieszenia.
Oprócz tego.
I pierścionek, proszę bardzo, 20 zł w aplikacji internetowej. Jeżeli chcecie wiedzieć jaki, zostawcie komentarz. I oczywiście co robcie?
Subskrypcję.
Subskrypcję, tak jest.
Hello, zostawcie subskrypcję na mnie, no proszę was, zostawcie na taki fajny film. Zostawcie subskrypcję.
Tak jest.